Przez ponad dwie dekady Joanna Krupa była jedną z najbardziej rozpoznawalnych kobiet polskiego i amerykańskiego showbiznesu. Ikona modelingu, charyzmatyczna prowadząca top model, aktywistka walcząca o prawa zwierząt, gwiazda czerwonych dywanów i osoba, która swoją karierą i stylem życia niejednokrotnie elektryzowała opinię publiczną. Ale za blaskiem fleszy, za perfekcyjnymi zdjęciami, za medialną obecnością i uśmiechem, który zna cały świat, kryła się także historia pełna bólu, niepewności, wewnętrznych konfliktów i trudnych decyzji. Dlatego, gdy w wieku 46 lat Joanna Krupa po raz pierwszy od długiego czasu zdecydowała się przerwać milczenie i powiedzieć na głos to, co dotąd było tylko szeptem w jej prywatnych rozmowach, wywołała lawinę reakcji. W krótkim, emocjonalnym nagraniu udostępnionym w mediach społecznościowych powiedziała: „Znalazłam nową miłość, a to, co było, stało się smutną przeszłością”. Jedno zdanie wystarczyło, by poruszyć tysiące fanów, zaskoczyć środowisko medialne i rozpocząć największą dyskusję na temat życia uczuciowego Joanny od lat. Bo choć jej poprzednie małżeństwo było szeroko komentowane, a rozwód obserwowany niemal przez całą Polskę, nikt nie spodziewał się, że Krupa tak szybko, tak świadomie i tak odważnie zdecyduje się na nowy etap życia. Ale aby zrozumieć wagę jej słów, trzeba cofnąć się do początków tej historii, do ciszy, która towarzyszyła Joannie przez wiele miesięcy i do procesu emocjonalnego, jaki doprowadził ją do momentu, w którym mogła powiedzieć: „Jestem gotowa na nowe”. Po rozwodzie z Douglasem Nunesem media spodziewały się, że Joanna, jak wiele gwiazd Hollywood, wejdzie w wir nowych relacji, skandali i głośnych romansów. Jednak nic takiego nie miało miejsca. Wręcz przeciwnie. Krupa zniknęła z przestrzeni publicznej w sposób, którego wcześniej nie widziano. Unikała wywiadów, rzadko pojawiała się na eventach. Koncentrowała się na córce, pracy i sobie samej. Ta cisza nie była pustką, była procesem, była terapią, była etapem koniecznym, by uleczyć to, co zostało zranione. W jednym z nielicznych wywiadów tamtego okresu powiedziała: „Musiałam posłuchać własnego serca, a ono było zmęczone”. Jej rozwód nie był tylko końcem relacji, był zakończeniem pewnej epoki w jej życiu. Epoki, w której próbowała łączyć karierę, macierzyństwo, miłość i własną wartość w świecie, który wymagał od niej bycia silną, piękną, uśmiechniętą i perfekcyjną każdego dnia. Ale nikt nie może być perfekcyjny zawsze. Szczególnie istotne jest to, że Joanna Krupa nie zaczęła nowej miłości natychmiast. Zanim pozwoliła komukolwiek zbliżyć się do swojego życia, musiała najpierw odbudować fundamenty, które przez lata były nadwyrężone. To był czas intensywnej pracy nad samoakceptacją, Nauki stawiania granic, poczucia winy, że jej małżeństwo się nie udało i strachu przed samotnym macierzyństwem, presji mediów, które analizowały każdy jej gest, smutku, który skrzętnie ukrywała pod filtrami Instagrama. Jej najbliżsi wspominają, że wtedy Joanna była bardziej cicha niż kiedykolwiek, ale jednocześnie w jej oczach zaczynało pojawiać się coś, czego nie było od lat. Siła wynikająca nie z wizerunku, lecz z decyzji. Zrozumiała, że aby żyć dalej, musi odpuścić. Tak samo jak musi nauczyć się ufać ponownie. Choć Joanna przez długi czas powtarzała, że nie szuka i nie potrzebuje miłości, los miał wobec niej inne plany. Jej nowy partner pojawił się w jej życiu w momencie, który był najmniej odpowiedni, a może właśnie najbardziej. Nie było fajerwerków, czerwonych dywanów, wielkich deklaracji. Był przypadek. Spotkali się na jednym z wydarzeń charytatywnych, na które Joanna została zaproszona w ostatniej chwili. Nie miała nawet ochoty iść. Była zmęczona, przytłoczona rutyną i poczuciem, że zbyt wiele w jej życiu przypomina zawód, ale dała się namówić znajomej. A tam, wśród tłumu ludzi, wśród świateł, kamer i sztucznego zgiełku, spotkała mężczyznę, który nie próbował jej imponować. Nie podszedł do niej z telefonem, nie prosił o selfie, nie zachowywał się jak fan. Popatrzył na nią tak, jak niewielu patrzyło, z zainteresowaniem człowiekiem, a nie celebrytką. I to był moment przełomowy. Rozmowa, która zmieniła bieg wydarzeń, jak wspominała Joanna. Przez lata słyszałam pochwały mojego wyglądu. On pierwszy powiedział, wydajesz się zmęczona. Co czujesz naprawdę? To jedno pytanie otworzyło drzwi, które były zamknięte od dawna. Rozmawiali długo. O życiu, o rozczarowaniach, o nadziejach, o córce, o samotności, którą można odczuwać nawet wśród tysięcy obserwujących. Rozmowa była tak szczera, że Joanna poczuła, że wydarzyło się coś, czego nie czuła od lat. Zaufanie. Nie miłość. Jeszcze nie, ale coś, co może do niej prowadzić. W kolejnych tygodniach spotykali się coraz częściej, choć bardzo dyskretnie. Joanna nie chciała powtarzać błędów z przeszłości. Nie chciała zaraz pokazywać partnera światu, publikować zdjęć, odpowiadać na plotki. Chciała mieć czas i dała go również jemu. Ich relacja rozwijała się w rytmie spokojnych spacerów, rozmów aż do późnej nocy i wspólnych chwil z córką, zwyczajnych gestów, których w poprzednim życiu tak bardzo jej brakowało. Najważniejsze było to, że nie musiała udawać, ani być silną, ani idealną, ani niezłomną Joanną Krupą z telewizji. Mogła być po prostu Joanną. Wspomnienie, które stało się przeszłością. Dlaczego powiedziała, że on stał się smutną przeszłością? Bo dopiero teraz, po czasie, po pracy nad sobą, po uczeniu się kochać ponownie, Joanna zrozumiała, że poprzednia relacja nie była jej winą, że smutek nie oznacza porażki, że rozstania nie są końcem świata, są jego częścią. Zrozumiałam, że poprzedni związek musiał się zakończyć, żebym mogła być tu, gdzie jestem dziś. A dziś jest szczęśliwa. Nowa miłość w wieku 46 lat. Dlaczego jej wyznanie jest tak ważne? W świecie, który niezwykle surowo ocenia kobiety po 40, Joanna swoim wyznaniem zburzyła stereotypy, że późna miłość jest gorsza, że kobieta z dzieckiem nie ma szans na nowy związek, że rozwód to porażka i że po 40 nic już nie ma. Ona udowodniła coś dokładnie odwrotnego, że życie może zacząć się od nowa dokładnie wtedy, gdy jesteśmy na to gotowe, a nie wtedy, kiedy świat tego od nas oczekuje. Dlatego jej wyznanie poruszyło tak wiele kobiet, bo w jej szczerości zobaczyły własne historie, w jej nowej miłości zobaczyły nadzieję, a w jej przeszłości odbicie własnego bólu, który również może stać się tylko wspomnieniem. Choć wyznanie Joanny Krupy o nowej miłości zelektryzowało media na całym świecie, to dopiero historia, która doprowadziła ją do tego momentu, pokazuje, jak głęboka i transformująca była jej droga. W wieku 46 lat, w momencie, gdy wiele kobiet czuje, że najpiękniejsze rozdziały są już za nimi, ona zaczęła pisać swoją historię od nowa, świadomie, dojrzale, z odwagą. To opowieść o tej właśnie przemianie, o miłości, która przyszła cicho, o leczeniu ran, których nie widziały kamery i o budowaniu relacji, która nie była wybuchem emocji, lecz spokojnym światłem w mroku. Rozwód Joanny Krupy nie był jedynie prawnym zakończeniem małżeństwa, był emocjonalnym trzęsieniem ziemi. Po latach budowania rodziny, kariery, życia między dwoma kontynentami nagle nadeszła cisza. Cisza, która bolała, ale też była potrzebna. Znajomi Joanny wspominają, że pierwsze miesiące po rozstaniu były dla niej najtrudniejsze. Wewnętrzna walka między pragnieniem wolności a poczuciem pustki była niemal namacalna. Jak sama powiedziała, walczyłam między tym, co straciłam, a tym, co mogłam odzyskać. Córka była jej najważniejszą kotwicą. To dla niej wstawała każdego dnia. To dla niej zrzucała uśmiech na Instagramie. To dla niej próbowała odbudować codzienność. Ale nocami, gdy świat przestawał patrzeć, zmagała się z samotnością, jaka towarzyszyła jej nawet wtedy, gdy była otoczona ludźmi. Wkrótce po rozwodzie Joanna zrozumiała, że musi zadbać o siebie. Nie jako gwiazdę, nie jako modelkę, nie jako prowadzącą tę top model, ale jako kobietę.
To był najtrudniejszy etap, bo aby się odbudować, musiała zacząć grzebać w miejscach, które przez lata były zakrywane obowiązkami, sukcesami, wizerunkiem. Rozpoczęła terapię, zaczęła uważniej obserwować swoje emocje, potrzeby i lęki. Zaczęła także zadawać sobie pytania, których wcześniej unikała. Kim jestem, kiedy nikt na mnie nie patrzy? Czego naprawdę potrzebuję, a co tylko udaję, że mnie uszczęśliwia? Czy potrafię zaufać komuś na nowo? Odpowiedzi nie były proste. Niektóre bolały, inne przynosiły ulgę, ale wszystkie prowadziły ją do jednego wniosku. Muszę przestać udawać, że jestem silna, żeby naprawdę się wzmocnić. Kiedy emocje zaczęły się stabilizować, Joanna postawiła na codzienność. Zwyczajną, cichą, prozaiczną. Taką, która dla wielu jest nudą, ale dla niej była terapią. Zaczęła gotować regularnie, chodzić na długie spacery z córką, znów ćwiczyć jogę, pielęgnować rośliny w ogrodzie, czytać książki, które zawsze odkładała na później, słuchać muzyki nie do pracy, ale dla siebie. Te małe rzeczy zaczęły mieć ogromne znaczenie, bo właśnie w nich pojawiła się przestrzeń na to, by jej serce znowu mogło zacząć czuć. Gdy zaczęła odnajdywać równowagę, nadszedł moment, w którym mogła wrócić do życia publicznego. Ale tym razem robiła to inaczej. To już nie była Joanna, która biegła od projektu do projektu. To nie była kobieta, która uśmiechała się, nawet gdy bolało. To nie była gwiazda, która udawała, że wszystko ma pod kontrolą. Wróciła jako kobieta, która wie, czego chce, która potrafi mówić nie, która rozumie, że wizerunek to tylko część życia, nie całe życie. Jej fani od razu zauważyli zmianę. Była spokojniejsza, bardziej naturalna, bardziej prawdziwa. Kiedy Joanna poznała swojego przyszłego partnera, nie myślała o nowym związku. Nie chciała randkować, nie miała planów, żeby otwierać serce. A jednak życie zaskoczyło ją wtedy najbardziej. Spotkali się ponownie przypadkiem, w miejscu, do którego Joanna trafiła, bo potrzebowała oddechu. To był event charytatywny. On był tam jako gość, ona jako ambasadorka jednej z fundacji. Ale to nie okoliczności były istotne. Była nimi energia, która nagle stworzyła wokół nich intymną bańkę. Po raz pierwszy od lat poczuła, że ktoś ją widzi. Nie jako postać z telewizji, nie jako celebrytkę, nie jako modelkę, jako kobietę. Rozmowy, które wypełniały ciszę, ich pierwsze rozmowy były jak terapia.
A może jak przestrzeń, którą Joanna zawsze potrzebowała, ale nigdy jej nie miała. Rozmawiali o stracie, o samotności, o poczuciu niespełnienia, o presji życia w świetle reflektorów, o marzeniach, które musiały poczekać, o tym, jak trudno jest zacząć od nowa po 40. I w tym wszystkim, w tej czułej wymianie doświadczeń zaczęła rodzić się więź. Nie taka, jak w hollywoodzkich filmach, gwałtowna, intensywna i nieprzewidywalna. To była więź spokojna, ufająca, ciepła. Im częściej się widywali, tym mocniej Joanna czuła, że coś się w niej zmienia. Nie od razu nazwała to miłością. Nie chciała nadużywać tego słowa. Bała się, że nowe emocje będą tylko ucieczką od bólu. Ale im częściej wracała do domu z poczuciem lekkości, tym bardziej rozumiała, że to coś więcej niż sympatia. Najpiękniejsze w tym było to, że nie było presji. On nie naciskał, nie zadawał pytań typu co dalej, nie wymagał deklaracji. Był. A czasem obecność jest największym darem. Joanna wiedziała, że jeśli ma wejść w nową relację, musi być ona kompatybilna nie tylko z nią, ale przede wszystkim z jej córką. Dlatego przez długi czas trzymała tę znajomość w cieniu. Nie chciała popełnić błędu wielu rodziców, którzy zbyt szybko wprowadzają nowe osoby do życia dziecka. Ale gdy nadszedł odpowiedni moment, stało się coś, co wzruszyło ją bardziej niż cokolwiek. Jej córka lubiła go od pierwszej chwili. Nie dlatego, że był zabawny, nie dlatego, że próbował zdobyć jej sympatię, ale dlatego, że potrafił być cierpliwy, delikatny, uważny. To był moment, w którym Joanna zrozumiała, że jej życie zaczyna układać się jak puzzle, które przedtem nie miały sensu. Najtrudniejszą lekcją dla Joanny było pogodzenie się z tym, że jej poprzednie małżeństwo zakończyło się. Nie z powodu porażki, nie z powodu błędu, ale dlatego, że historia dobiegła końca. I dopiero gdy zaakceptowała tę prostą prawdę, mogła z czystym sercem powiedzieć: on jest moją przeszłością, smutną, ale zamkniętą. Ta akceptacja otworzyła drzwi, drzwi do nowego początku, zbudowanego nie na ucieczce, lecz na zrozumieniu. Poznaliśmy drogę Joanny Krupy, drogę kobiety, która po latach życia w świetle reflektorów musiała odnaleźć siebie na nowo. Teraz przyszedł czas na najważniejszy etap tej historii. Jak wygląda jej nowe życie u boku mężczyzny, który pozwolił jej zapomnieć o smutnej przeszłości i otworzyć serce na nowy, dojrzalszy rodzaj miłości. To nie jest hollywoodzki romans. To opowieść o odwadze, o decyzjach podejmowanych w ciszy, o dorosłości, która przynosi spokój, a nie chaos. O kobiecie, która po latach bólu w końcu mogła powiedzieć: znalazłam nową miłość i to, co było, zostawiam daleko za sobą. Miłość, która przetrwała próbę prawdziwego życia Wiele osób uważa, że nowy związek Joanny pojawił się nagle, niespodziewanie, w momencie, w którym nikt się go nie spodziewał. Ale prawda jest inna. Ta miłość dojrzewała powoli, dojrzale, świadomie. To nie były wakacyjne motylki. To nie była ucieczka po rozwodzie. To nie było desperackie szukanie bliskości. To był proces. Nie zakochałam się od razu. To przyszło spokojnie, jak świt, powoli, ale pewnie, powiedziała Joanna. Codzienność, która jest lepsza niż bajka. Dla Joanny najpiękniejszym elementem nowej relacji jest zwyczajność. Coś, czego przez lata jej brakowało. Coś, co w show biznesie często jest niemożliwe. Jej życie dziś wygląda zupełnie inaczej. Wspólne śniadania bez pośpiechu i wieczorne rozmowy przy herbacie, spokojne spacery bez fotografów za plecami i weekendy poświęcone rodzinie, spontaniczne wyjazdy, na chwile ciszy, które nie są krępujące, są bezpieczne. Przy nim nie muszę grać. Mogę być sobą, z makijażem, bez makijażu, szczęśliwa, zmęczona, zagubiona. I wiem, że on zostanie. To właśnie ta codzienność, niespektakularne momenty sprawiła, że Joanna poczuła się naprawdę kochana. Jednym z najważniejszych elementów w życiu Joanny jest jej córka. Dla niej zrobiłaby wszystko. Dlatego jej reakcja była kluczowa dla przyszłości nowej relacji. I tu wydarzyło się coś niezwykłego. Jej córka nie tylko zaakceptowała nowego partnera, ona go polubiła. Od pierwszych wspólnych spotkań czuła się przy nim swobodnie. Był cierpliwy, czuły, uważny. Nie próbował zająć miejsca ojca i to właśnie zdobyło zaufanie dziecka. Joanna wspomniała, kiedy zobaczyłam ich razem, wiedziałam, że wszystko idzie w dobrą stronę. Dla niej to była najważniejsza odpowiedź na pytanie, czy mogę zbudować z nim przyszłość? Rodzina Joanny zawsze była przy niej w sukcesach i w kryzysach. Dlatego naturalne było, że podeszli do nowej relacji z ostrożnością. Ale kiedy zobaczyli, jak bardzo Joanna się zmieniła, jak jest spokojna, wyważona, szczęśliwsza, szybko zrozumieli, że to nie jest przelotna fascynacja. Jej najbliżsi podkreślali, dojrzała do tego. Widać, że to jest prawdziwe. Pierwszy raz od lat wygląda tak spokojnie. Najbardziej wzruszające były jednak reakcje jej mamy i siostry, które widziały, jak trudny był dla Joanny czas po rozstaniu. Powiedziały mi, że odzyskały mnie taką, jaką byłam kiedyś, zanim zaczął mnie przygniatać ciężar życia. Wbrew przewidywaniom portali plotkarskich, historia Joanny nie została odebrana jako skandal. Wręcz przeciwnie, stała się jednym z tych rzadkich momentów, kiedy media były po jej stronie. Dziennikarze pisali, jej spokój widać w każdym słowie. To historia o sile, nie o sensacji.
Joanna Krupa pokazuje, że po 40 życie dopiero się zaczyna. Internet pękał od komentarzy. Natalia, jesteś inspiracją. Wreszcie szczęśliwa. Tak trzymaj. Każda kobieta powinna to zobaczyć. To niezwykłe, bo przez lata media nie zawsze były wobec niej łaskawe. Tym razem jednak świat zrozumiał, ta historia jest prawdziwa i nie potrzebuje sensacji, by poruszać. Dlaczego powiedziała, on stał się tylko smutną przeszłością? To zdanie było najmocniejsze ze wszystkich i dla wielu najbardziej intrygujące, ale dla Joanny było proste. Nie mówiła tego z gniewem, nie mówiła tego z wyrzutem, nie mówiła tego z pogardą, mówiła to z akceptacją. Przeszłość była bolesna, ale była potrzebna. Bez niej nie byłabym tu, gdzie jestem. Dla Joanny to rozdział zamknięty, niewymazany, niezapomniany. Zamknięty w spokoju, a nie w żalu. Jej nowe życie nie jest ucieczką od starego. Jest następstwem jej odważnej decyzji, by przestać trwać w tym, co ją unieszczęśliwiało. Nowa miłość, nowa stabilność, nowe życie. W wieku 46 lat dojrzała miłość ma inny rytm. Nie potrzebuje dramatów, nie potrzebuje deklaracji na pokaz. Potrzebuje tylko dwóch ludzi, którzy chcą iść w jednym kierunku. Dziś Joanna i ma partnera, który ją wspiera, i ma rodzinę, która ją rozumie, ma córkę, która jest szczęśliwa, ma karierę, ale już nie kosztem prywatności. Ma spokój, którego nigdy wcześniej nie zaznała. Jej życie stało się pełne nie dlatego, że pojawił się mężczyzna, ale dlatego, że ona sama pozwoliła sobie na szczęście. Joanna Krupa nie musi już udowadniać nic światu. Nie musi walczyć o wizerunek. Nie musi bać się ocen. W wieku 46 lat zrozumiała, że życie nie wymaga od niej doskonałości, wymaga autentyczności. Dlatego jej historia rezonuje tak głęboko, bo pokazuje, że miłość może przyjść w każdym wieku, że przeszłość nie definiuje przyszłości, że po bólu przychodzi światło, że każda kobieta ma prawo powiedzieć: zasługuję na więcej. I Joanna po raz pierwszy od dawna wybrała więcej. Historia Joanny Krupy nie jest historią o celebrytce, która po rozwodzie znalazła nowego partnera. To jest historia kobiety, która po latach życia w blasku reflektorów, po dziesiątkach sesji zdjęciowych, programów telewizyjnych, medialnych burz i cichych łez w zaciszu domu, odnalazła coś najważniejszego – spokój we własnym sercu. I to właśnie ten spokój doprowadził ją do momentu, w którym mogła stanąć przed milionami ludzi i powiedzieć: mam 46 lat i znalazłam nową miłość, a to, co było, stało się tylko smutną przeszłością. Nie triumfowała, nie chełpiła się, Nie próbowała wzbudzić sensacji. Ona mówiła to z pokorą, z wdzięcznością i z dojrzałością, na którą pracowała przez wiele miesięcy. Widzimy Joannę silną, piękną, pewną siebie, ale niewielu widzi to, co kryje się pod tym obrazem. Długie noce pełne niepewności, rozmowy z samą sobą, które były trudniejsze niż niejedno publiczne wystąpienie, próby odbudowania rutyny, samotne spacery, w których myśli biegły szybciej niż nogi. Dziś Joanna Krupa stoi w miejscu, do którego prowadziła długa droga. I właśnie ta droga jest wartością, której nikt nie może jej odebrać. Nowa miłość w wieku 46 lat, dowód, że życie wciąż potrafi zaskakiwać. Jej historia jest jak lustro dla setek tysięcy kobiet. Kobiet po rozwodzie, kobiet samotnie wychowujących dzieci, kobiet zmęczonych związkiem, który przestał być domem, kobiet, które myślą, że jest już za późno, ale Joanna udowodniła coś innego, że miłość przychodzi wtedy, kiedy serce jest gotowe, nie kiedy świat tego oczekuje. Jej uczucie przyszło cicho, bez błysku fleszy, bez deklaracji składanych pod publiczkę. Przyszło jak świt, powoli, ale nieuchronnie. I wtedy, gdy najmniej się spodziewała, ona odkryła, że znowu potrafi się uśmiechać naprawdę. Przeszłość, która przestała boleć. Kiedy Joanna powiedziała, że on stał się tylko smutną przeszłością, nie było w jej słowach żalu. Była akceptacja, była wdzięczność za lekcje, nawet te najtrudniejsze, bo każdy koniec ma sens. Każdy ból czegoś uczy. Każda rana, która się zagoi, zostawia bliznę, a blizny nie są wstydem. Są dowodem, że przetrwaliśmy. Joanna przestała oglądać się w tył. Przestała analizować, dlaczego nie wyszło. Przestała dźwigać ciężar winy, która nigdy nie należała tylko do niej. Zostawiła to, co bolało i wybrała to, co daje siłę. To właśnie ta decyzja, nie nowy partner, nie nowe życie, jest źródłem jej prawdziwego szczęścia. Nowa codzienność, piękno w prostocie. To, co dziś tworzy Joanna, nie jest historią o luksusach. Nie jest historią o wielkich podróżach, czerwonych dywanach czy hollywoodzkich dekoracjach. Jej nowa miłość to wspólna kawa o świcie, śmiech jej córki biegnący przez dom, ciepło dłoni partnera, jej rozmowy, które nie kończą się wraz z zachodem słońca, spacer, podczas którego nie liczy się nic poza chwilą. To proste momenty, które kiedyś ginęły w pośpiechu, presji i hałasie showbiznesu. To chwile, które dziś są jej najcenniejszym skarbem, bo nie ma w niej sztuczności, nie ma pozowania, nie ma udawania. Jest kobieta taka jak my, tylko widoczna w telewizji. Jest matka, która chce być szczęśliwa, ale najpierw chce szczęścia swojego dziecka. Jest osoba, która została zraniona, ale mimo to zdobyła się na odwagę, by otworzyć serce ponownie.
Jej historia przypomina nam, że szczęście nie ma wieku. Miłość nie kończy się wraz z rozwodem, samotność nie jest wyrokiem. Nowe życie zaczyna się wtedy, kiedy sami zdecydujemy się je zacząć. To dlatego jej wyznanie odbiło się tak szerokim echem, bo dotknęło każdej kobiety, która choć raz zapytała siebie, czy ja też mogę być jeszcze szczęśliwa? Odpowiedź brzmi tak, tak samo jak Joanna. A teraz kilka słów od serca do was, moich widzów i czytelników. Jeśli ta historia was poruszyła, jeśli w jej drodze zobaczyliście odrobinę siebie, jeśli poczuliście, że te emocje, te słowa i te wnioski są ważne, to mam ogromną prośbę. Prośbę, która pozwala temu kanałowi żyć i rosnąć. Prośbę, która sprawia, że mogę dalej tworzyć dla was takie opowieści. Zasubskrybujcie mój kanał. Każda subskrypcja to nie tylko kliknięcie. To informacja zwrotna, że treści, które tworzę, mają znaczenie. Że mój sposób opowiadania historii dotyka waszego serca, że chcecie więcej materiałów, które analizują, porównują i wzruszają. Dzięki waszym subskrypcjom mogę tworzyć kolejne długie reportaże, komentarze i narracyjne artykuły o życiu gwiazd, o emocjach, o ludzkich losach. Kliknijcie dzwoneczek. To gwarancja, że nie przegapicie kolejnego materiału. Gdy pojawi się nowy odcinek, od razu go zobaczycie. Bez szukania, bez tracenia czasu, bez ryzyka, że algorytm ukryje go przed wami. Zostawcie komentarz. Napiszcie, co najbardziej was poruszyło w historii Joanny Krupy. Czy jej siła, czy jej delikatność, czy jej odwaga, by wybrać siebie, czy może to, że miłość przyszła wtedy, gdy przestała jej szukać. Wasze komentarze są sercem tej społeczności. To dzięki nim wiem, jakie tematy chcecie oglądać i o jakich historiach mam opowiadać dalej. Zostawcie łapkę w górę. To drobiazg dla was, ale ogromne wsparcie dla mnie. Like sprawia, że film lub artykuł dociera do większej liczby osób, a to oznacza, że więcej ludzi może poczuć to, co wy poczuliście dziś. Na sam koniec jedno zdanie, które warto zapamiętać. Nigdy nie jest za późno, aby wybrać szczęście. Nigdy nie jest za późno, aby pokochać. I nigdy nie jest za późno, aby zacząć życie od nowa. Joanna to udowodniła swoim przykładem. A ty możesz zrobić to samo, niezależnie od wieku, przeszłości i ran. Dziękuję, że byliście ze mną w tej pięknej historii. Dziękuję za wasz czas, emocje i obecność. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. I pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, wspierajcie, bo dzięki wam ten kanał żyje.